Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej Retro Niedzieli i jak zauważyliście, gram w kolejną grę od Microsoftu, kolejną starą grę, która się będzie nazywać SkiFree. Może ten odcinek będzie właśnie takim ostatnim przed przerwą od gier z Microsoftu. Zobaczę, co tam za tydzień będę nagrywać, ale dzisiaj stwierdziłem, że SkiFree jest jeszcze tym rodzajem gry od właśnie Microsoftu, którą chciałbym wam pokazać. No i cóż, gra jest dosyć prosta, natomiast nie ma ona menu jako takiego. Menu to jest już ta właściwa gra. No i możemy sobie wybrać, w który tryb chcemy zagrać. Więc ja sobie może wezmę slalom. Jak widzicie, możemy tutaj różnie sobie obierać te trasy. Możemy skakać, natomiast oczywiście nie możemy się cofać. Chciałem powiedzieć, że ta gra jest podobna do Deluxe Ski Jump, ale nie, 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 nie. Tutaj no coś tam skaczemy, ale to jest jednak dystans, to są jednak narty dystansowe, kurde. Od razu mówię, że nie umiem w to grać, więc cóż. Tutaj mamy rampę, po której skaczemy. Ach, ja chciałem go przeskoczyć, kurde mać. Pamiętam, że jak się próbowało przeskoczyć przez takie drzewo bez liści, o właśnie to, które minąłem po stronie prawej, to ono zaczynało płonąć. Ale to i tak się kończyło naszym upadkiem, więc cóż. O! Nie wiedziałem nawet, że to można ukończyć, w sensie, że są jakieś wyniki czy coś. Wiem natomiast, że w tej grze po jakimś czasie może przybiec do nas yeti i nas zeżreć. Nie wiem, od czego jest to zależne. Tak, jak widzicie, nie tylko jakieś tam obiekty takie jak drzewa czy skały są naszymi przeciwnikami, ale i również mamy odrębne osoby, które się tutaj poruszają, bądź też psy, psy też tutaj występują. No i właśnie ten yeti, przed którym uciec się raczej nie da, z tego co wiem. Jak się pojawia, to the end. Okej, slalom. Fajny jest ten slalom, ja tutaj się staram w ogóle omijać cokolwiek, więc elo.
I cóż, w tej wersji gra nie ma dźwięku i nie jestem pewien, czy ta gra kiedykolwiek miała jakiś dźwięk. Oglądałem kilka gameplayów, to właśnie albo jakaś muzyka była dodana w tle, albo w ogóle tej muzyki nie było, więc już, kurde, snowboardzisto pieprzony, co ty robisz? I właśnie tak jadę, licząc na to, że po jakimś czasie przyjdzie po nas ten yeti. Zastanawiam się, jak tutaj można wygrać. Czy może to jest coś na zasadzie Easy Towera, że po prostu się nie da wygrać i liczą się punkty. Dobra, jedziemy, omijamy drzewa. A, kamieni nie. No, mówiłem, że drzewa omijamy. W kamień mogę wjechać, nie? Okej, tu już ktoś powtórzył mój wyczyn. Niedobrze się to dla niego skończyło. W ogóle to tak creepy wygląda, jakby się połamał. A może się połamał. Cóż. Różowa kurtka najwidoczniej przynosi nieszczęście tutaj. A! Okej. To jest dość creepy. Więc tak właśnie wygląda yeti. <laughs> Tak taki ludzik narysowany w Paincie, ale ma to swój urok. A, i na tym się kończy. Dobra, weźmy sobie na slalom pojedźmy. No, chciałem tak ładnie wjechać, żeby to zaznaczyło. Okej, czyli tutaj mamy po prostu strzałki, które pokazują nam, gdzie mamy jechać. Jest to nawet ciekawsze niż tamto poprzednie. Ej, tak się zastanawiam, a może tamto, co brałem, to wcale nie był slalom. W sensie niby dążyłem do tego, żeby tam jakoś dotrzeć, ale ostatecznie się to nie udało. Ej, co jest? Ale ostatecznie średnio mi to wyszło, bo przy tym slalomie też powinny być jakieś symbole, co nie? Tak, jakie dokładne są te tabliczki, nie? Dobra. Póki co jest tak sobie, chociaż teraz trochę bardziej zaczynam to ogarniać. Czyli najważniejsze jest to, żeby skręcić przed tabliczką, nie po, tylko przed. Nawet nie trzeba jakoś bardzo próbować.
Dobra, dobra, dobra. Jedziemy. Dobra. Teraz idzie, no też tak sobie, ale już powoli się zaczynam ogarniać, o co tu biega. Okej, czyli ten slalom to jest powiedzmy taki trochę oszukany slalom, ale no ale to dotyczy tak naprawdę tylko i wyłącznie tych znaków. Jo! A! Czyli to jest mój wynik. Tutaj skończyłem swoją wędrówkę. A, i teraz tak naprawdę mogę sobie dalej jeździć swobodnie. Jedź. Czyli gra niby się skończyła, ale mogę dalej sobie tutaj pojeździć. No, można też potraktować tę grę jako taki swoisty odstresowywacz, że pojeżdżę sobie, popatrzę. Kojarzy mi się to właśnie z tą grą, w której się budowało trasy i zjeżdżało się na saneczkach. Nagrywałem ją w ciekawych minigrach, tylko niestety już nie pamiętam, jak się nazywała. Line Driver czy coś takiego? Nie, nie wiem, nie. To czekamy na Yetiego, to jest najlepszy punkt tego programu, nie? Czyli ja po prostu wnioskuję, że Yeti się pojawia wtedy, kiedy już za długo zostaje zbyt długo się gdzieś tutaj tułamy. Jest i Yeti. Dobrze, freestyle. Okej, w to jeszcze nie grałem. Ej, ciekawe, czy to mnie może zabić. Kurde, nie wleciałem w to. Trochę głupie, gdyby to mnie mogło zabić. Wiem, że w tej grze perspektywa to może nie jest najmocniejsze słowo, żeby określić te różnorakie obiekty, które się tu znajdują względem siebie. A chwila, co to jest? Nie no, dobrze. Co to jest?
Ej, nie, serio się zastanawiam, co to jest. To są może właśnie te wyciągi takie. Ej, to wyglądało, jakby ten typ wyskoczył z tej kolejki. No ale nic. Tak właśnie się prezentuje gra SkiFree. I jeśli jesteście nią zainteresowani, o, tam minąłem metę, no to dalej jest dostępna w necie. Można w nią zagrać spokojnie. I co? I polecam, jest całkiem ciekawa. Ja z kolei się już z wami żegnam i do następnego.